W tym roku nieco zmieniona formuła. Tak, za każdym razem staramy się zaoferować coś innego. Dwie sceny, więcej muzyki, dwie sceny, które będą działały równolegle. To jest krok w kierunku tak na, naprawdę ekspansji festiwalu nie tylko na sceny dwie na samym stadionie, ale też myślimy o zainstalowaniu kilku przestrzeni artystycznych podczas kolejnych edycji. Przed chwilą Andrzej Pągowski złożył swój podpis na swoim projekcie murala, genialnego, który jest kontynuacją jego murala sprzed trzech lat.
Robiąc pierwszy mural, myślałem o tym, że z tego miejsca płyną y, słowa mówiące o wolności, o tym, że nie powinno być wojen, że nie powinno być agresji, że nie powinno być y, tych rzeczy, których my jako ludzie spokojni nie chcemy mieć na świecie. Kiedy festiwal po raz drugi zaprosił mnie do zrobienia muralu, miałem do wyboru albo zrobić zupełnie coś nowego, albo spróbować kontynuować to, co powstało trzy lata temu. Wybrałem tą drugą wersję, ponieważ wydaje mi się, że teraz nareszcie mam możliwość pokazania pełni, czyli ludzie chodząc dookoła tego budynku mogą zrozumieć, o co chodziło.
Działania teatralne i działania z muzyką klasyczną to też nasz stały element, z którego nie chcemy zrezygnować. Cieszą się ogromną popularnością. W tym roku Klub Hipochondryków z zaprzyjaźnioną naszą starą szkołą polskiego aktorstwa, tak bym mógł powiedzieć o Teatrze Syrena. Malajkat, Zamachowski, nazwiska mówią same za siebie i zainteresowanie, bilety sprzedały się zaledwie w kilka tygodni.
Jesteś pewien?
Jestem pewien, że u mnie wszystkiemu winna jest wątroba.
Leo, myślałem, że mówimy o mojej.
Tak już bez znaczenia.